Mój drogi wodniku, witam Ciebie bardzo serdecznie na Tarot przy kawie, nazywam się Piotr i zapraszam Ciebie na comiesięczne czytanie. Zobaczmy, co tutaj w trawie piszczeć będzie u Ciebie w tym najbliższym czasie, a u Ciebie będzie się działo. Ty masz tutaj walkę o swoje i będziesz de facto brać to, co twoje, można tutaj to powiedzieć. Będziesz bardzo, bardzo wykonawczy, bardzo, bardzo sprawczy w tym najbliższym czasie. Masz bardzo dużo tutaj takiej energii żeńskiej, którą jest energią de facto budowania i kreacji. Będziesz miał też w sumie, mój drogi wodniku, tutaj bardzo dobre wyważenie, jeżeli chodzi o tą energię żeńską i męską. Pamiętajmy, że wszyscy mamy te dwie energie, energia żeńska i męska. Energią męską za to jest ta energia robienia oraz wykonywania. Ty, tak jak powiedziałem, będziesz miał bardzo ładną tutaj wyrównanie między tą energią żeńską i męską, co tutaj będzie właśnie świadczyło o tym, że będziesz dopierać swojego celu, tutaj będziesz pracować nad czymś dużym. To może być tutaj w ogóle pewnego rodzaju tutaj takie objawienie, bądź też taka nawet osiągnięcie swojego sukcesu, coś, nad czym pracowałeś, bądź też pracowałaś przez bardzo długi okres czasu. Mój drogi wodniku, widać, że tutaj będziesz mieć bardzo fajną energię wokół właśnie kreacji oraz manifestowania. Tutaj to trzeba powiedzieć bardzo, bardzo mocno. Masz też tutaj jakąś sytuację, to niekoniecznie musi to być sytuacja podbramkowa, to może być bardziej sytuacja taka właśnie wyważenia, jeżeli chodzi tutaj o pewną osobę, bądź też pewne osoby, to może być praca, ale to też może być tutaj związane troszkę z rodziną, bądź też partnerstwem. Ogólnie stawiałbym tutaj na pracę głównie, aczkolwiek masz też tutaj taką bardzo ciekawą energię sądu, bądź też jakichś bardzo ważnych dokumentów, papierów do wypełnienia. Coś tutaj trzeba będzie naprawdę bardzo szybko wykonać, zacząć i skończyć. Innymi słowy, nie przedłużaj tego, co się dzieje, ponieważ może to tutaj być pewnego rodzaju problem później, jeżeli chodzi tutaj o, że tak powiem, o opóźnienia, także może być po prostu tutaj jakiś problem właśnie, jeżeli nie zrobisz tego tu i teraz. Do tego też masz taką bardzo, bardzo fajną energię, jeżeli chodzi tutaj o ten twój szósty zmysł. Ten twój szósty zmysł, widać, że on pracuje bardzo, bardzo wysoko, bardzo, bardzo dobrze. Tak jakbyś ty starał się, mój drogi wodniku, tutaj osiągnąć pewnego rodzaju cel i to tak, to może być cel właśnie ezoteryczny, czy tam jakiś tam duchowy, spirytualny, jak ja to wolę bardziej nazywać, albo energetyczny. Także widać u Ciebie ogólnie rozwój. To mogą być kursy, to mogą być szkolenia. Ogólnie widać, że najlepszą taką inwestycją w tym najbliższym czasie będzie dla Ciebie właśnie Ty sam, czy tam Ty sama. Tutaj widać bardzo dużo się będzie działo. Możesz mieć bardzo mało czasu na to de facto, żeby ogarnąć to wszystko, ale Ty sobie dasz radę. Myślę, że to nie będzie żadnego większego problemu. Jest też tutaj bardzo, bardzo ważne, żebyś nie dała się, bądź też nie dał się tutaj wciągnąć w jakiegokolwiek takie negatywne sytuacje.
To tak, to mogą być troszkę tacy ludzie toksyczni, bądź też ludzie tacy, którzy próbują tu od ciebie wyciągnąć pewnego rodzaju rzeczy. Ty ogólnie widać, że tu w tym najbliższym czasie, mój drogi wodniku, ty będziesz dawać siebie 400, 500%, a można nawet powiedzieć, że widać tu bardzo, bardzo mocno, że ty ogólnie dajesz siebie bardzo dużo. Tak jakbyś ty z siebie dawała albo dawał z 4000, 5000%, a dostajesz z powrotem może 5% od ludzi. I to nie może tak być, ale tutaj widać, że po prostu ty próbujesz pomagać, ty próbujesz być dla ludzi, ale dostajesz z powrotem zupełnie coś innego. Albo nie tą samą synchroniczność, tak bym tutaj powiedział, nie? Masz też tutaj taką bardzo dużą możliwość powrotu i to może być powrót kogoś z przeszłości, albo to może być też powrót kogoś jakiejś sytuacji, czyli może być taki powrót takiego cyklu, nie? Musisz tutaj bardzo nad tym popracować i też tak troszkę wyluzować się pod tym kątem nie wchodzenia za bardzo ze swoimi butami w innych życie. Ale to nawet nie wygląda to nawet tak, jakbyś to była twoja wina, tylko tak jakby ktoś próbował tutaj ciebie nakłonić, że no chodź, pomóż mi. To jest właśnie to co mówiłem na temat tych procent, nie? Że 4-5 tysięcy procent ty dajesz z siebie, a dostajesz z powrotem może z 5%. I to jest bardzo, bardzo ważne, żebyś tutaj zauważył, czy tam zauważyła to, że są tam pewnego rodzaju podłączenia, które po prostu ciebie wykorzystują, nie? I musisz tutaj bardzo, bardzo uważać na to, żeby po prostu nie dać się, tak bym tutaj to powiedział. Masz tutaj bardzo fajną taką energię inwestowania, czy tam inwestycji, tak jak powiedziałem, najlepszą inwestycją będziesz ty sam, czy tam ty sama, ale jest też tutaj taka, możliwe to będzie też taka inwestycja większa w jakąś posiadłość, nawet bym to włożył jako bonus numer 1, to może być właśnie kupno czegoś dużego, to może być auto, to może być mieszkanie, ziemia, dom, bardziej jest tutaj taka bardzo mocna energia. Numer 2 to jest trzymanie rzeczy przy sobie. Musisz tu bardzo, bardzo uważać, ponieważ może tutaj się nadarzyć jakaś osoba, która będzie chciała ci zabrać twoje rzeczy. Numer 3 to jest takie byciu na ostrzu noża z kimś, bądź też z jakąś sytuacją. Tu musisz, tak powiedziałem, bardzo uważać, żeby nie dać się wciągnąć w coś, w co nie chcesz być wciągnięty, bądź też wciągnięta, nie? I następny bonus to jest coś związanego z włosami i z fryzjerem, tak bym tutaj powiedział. Bardzo, bardzo ciekawie. I też tak jakbyś zobaczył, czy tam zobaczyła prawdziwą twarz jakiejś osoby. I to jest bardzo, bardzo ważne, żeby właśnie tutaj, jeżeli zobaczysz i poczujesz na przykład, że jest coś nie tak, wtedy odseparuj się, idź swoją drogą, ponieważ mogą tutaj z tego być jakieś większe problemy. Ale tak, mój drogi wodniku, jeżeli to z Tobą rezonowało, poprosimy tutaj o komentarz. Daj mi znać w komentarzu, jak mi poszło, ale też jeżeli się Tobie podobało, bo to jest tutaj najważniejsze. I jeżeli jesteś zainteresowany, bądź też zainteresowana prywatnymi konsultacjami, zapraszam bardzo serdecznie na priwa. Udzielę wtedy informacji, kiedy możemy się spotkać, o której godzinie i w jakiej formie. Dziękuję bardzo serdecznie, mój drogi wodniku, i do zobaczenia i do usłyszenia.